W międzyczasie, gdy czekam, aż mnie wpuszczą na serwer, to aż osiemdziesiąt sześć procent na moim kanale ogląda bez subskrybera. Więc tak nie może być, nie? Zostaw suba, nie? Bo płaczę po nocach. W kącie. I łapkę też, nie? No. Więc tak, nie zawieź mnie. Właśnie ty możesz zmienić świat. O kurde, cztery minuty czekania, dokładnie godzina. Uhu! Ale mi kręgosłup do dupy wchodzi. Witam z tej strony rottentv, a dzisiaj sobie nagrywamy odcinek yy, Bedwars, ale moja psycha siada, znaczy się żarcik, yy, ale jak zniszczę łóżko, moja gra staje się ładniejsza. Ostatnio psycha mi już siadła. Więc czekam tylko teraz, żeby to się stało, więc widzimy się już na rundce. Psychika już mi totalnie wyparowała w tej grze. Jestem różowy. O ile Daltonem nie jestem, nie jestem. Trzeba patrzeć, jak u sąsiada. Czy nie lepiej? Ja poleciałem, a on nie, no to jest... Ło. No i dupa, no bo ta gra jest po prostu pay to win. Dobra. Odreagowałem. Dobra, to jest... No, no, no to nie. A nie. Dobra, niebieski nie jest koło mnie, więc jesteśmy blisko zwycięstwa. Chyba że jakiś już ziomeczek mi do mnie idzie i chce mi natrzepać, no to to już jest inna sprawa. Teraz trzeba zniszczyć tylko łóżko. Więcej mi do szczęścia nie trzeba. Nie zniszczył mi łóżka, kocham cię. Naprawdę? Naprawdę? Daj mi tylko jedno łóżko. Jedno łóżeczko. Dobra, dawaj mi pikaksa. O, więcej sobie tego obuduj, nie? Chłopie. Ulep z tego fortecę, nie? Dobra, jest. Łóżko. Jeszcze zdadaj, nie? No i dobra. Spróbuję go dojechać. Spróbować lepszy teksturpak mieć. Proszę, zabij go. Pół H P mu zostaje, no przecież to jest niemożliwe. A jednak. Dawaj mi koksa, to może go teraz rozjadę.
A few moments later.
Siup.
Haha, śmieć. Teraz idziemy po drugiego. A, perełkę ma, naprawdę. Naprawdę, i ja nie mogę go bić, a on mnie bije, no to jest przecież niemożliwe. Ta gra mnie po prostu oszukuje. No, dedaj! Dedaj! Jest! A, mi chatę rozdupcył, nie? A, bym znowu wpadł. A ja tutaj jestem mądrzejszy. Szary. Hmm. Dobra, pójdziemy sobie do niebieskiego. I sobie dam lepszy T X T. O, i będzie od razu lepiej. Tylko on słaby, bo bym budowniczym jest. I to bardzo. Niszcz to! Nie, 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 ej, ziomek. No. Ha, idę po niego. Brrr. Dobra, jestem Bob budowniczy. Ha, mam lepszy teksturpak. To jest chyba szesnaście na szesnaście? Chyba coś tego typu. Czyli później trzydzieści dwa. Dobra, git. Tylko ten jakoś lepiej już zrobiony niż tamten poprzedni. O, ale wylew! Nie, proszę, ja ci ratuję życie. Gdyby nie ja, to byś nie miał łóżka, no nie zmyślam. Dobra, pal gumę. On mnie goni! On chce mi ten zrobić. Kolejne dzieci. Dobra, uciekłem mu. No chodź. Już idę do ciebie. Cześć, koteczku. Och, i dupa. Dobra, problem masz. Jeszcze chłop chce dojazd mieć. Wow! Wreszcie to jakoś wygląda! Jakie to jest ładne! Za chwilę do, dochodzimy do takiego momentu, że będzie wszystko pół. Dobra, ale ten odcinek i tak mi psychę już zjadł. Dobra, kupię dwa fireballe. O, myślałem, że mu zadupcę. O, ty śmieciu!
Haha. Idę walczyć. Za wolną Polskę nie zmyślam. Szybko po refiku. No chodź. No i dupa, bo on ma seta, a ja mam krzywe nogi jak srom. Siemano! Idę do ciebie. Coś czuję, że za chwilę fireball dostanę w plecy. Czy on właśnie spadł? Czy mi się tylko zdawało? E, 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 e. Ej, kolego! Kolego! Dobra, jest, jest, jest! Łóżko! Jest! Coraz bliżej końca! Okej, ja jestem dobry po prostu w tą grę, nie? No i dupa, bo on ma seta, a ja mam krzywe nogi jak srom. Okej, ja jestem dobry po prostu w tą grę, nie? No i dupa, no bo ta gra jest po prostu pay to win!
Okej, ja jestem dobry po prostu w tą grę, nie?
Więc zostawcie suba, nie? Jo! Więc to już jest lepsza grafika, nie? Shadery Zeusy i sto dwadzieścia osiem, jak mnie pamięć nie myli. No daj mi jeszcze jedno złoto. I komputer to już mi się kopci. Ale przynajmniej ładnie wygląda wszystko, bo zapomniałem o sześćdziesiąt cztery niestety. To jakaś wyjdzie i trochę ścinki są, ale to tylko leciutkie. I on tam, nie wiem, fortecę wybudował czy co? Yy, żeby się milej oglądało to. To ja wam zrobię tak. O, ja sobie dam na normal i o, i trochę lepiej. Ja w sumie będę miał minusy, bo kurde, komputer będzie mi się kopcił, kiedy będę, będę. Ale jakie to są ładne. No. Nigdy nie grałem na Zeusa. Tylko tam pikaksa trzeba kupić, bo ten ziomek to ja nie wiem, on jest skopcony czy skopcony. Pewnie bić się nie umie, a tam zrobić taką fortecę, że to szok. Ja tam nie wiem, jak ja tam przejdę. Co? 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 Chłopie, idź, idź tam, ja idę tam, nie? Nie, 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 idź tam, tam. Tam, a ja idę tam. Dzięki. A? Zrozum... Dobra, ziomek jest git. Kocham go. To mój fan od dzisiaj. Dobra, rozwalam mu tą fortecę. Naprawdę? Ja pierdzielę, komputer mi się kopci. Dobra, spokój będzie. Niszcz to! Jest! Nie skopci mi się. Goni mnie. Ja pierdzielę. Szubi dubi duba, szubi dubi duba. Uciekł? Zostawił mnie w spokoju.
Mówiłem, ej, ziomek, mówiłem, żebyś mnie zostawił. Ja chyba na shaderach będę w tą grę grał. Nie no, ja jednak jestem speedbridge'a, to ja umiem. I to jeszcze tym bokiem. Nie, to nie jest chyba speedbridge. Ja się nie znam za dobrze. Siup. Naprawdę już się żegnam? Naprawdę on tutaj brukiem. Jaki śmieć. Dobra, ja sobie muszę tutaj szybko kupić ten. No ty... Największą rozdziałkę, a mi Dixonie. Dobra, jego błąd. A moje zwycięstwo. Albo aurę dałem. Dobra. Jest. To jest chyba w cztery K, ale nie wszystko niestety. Nie meczyki. Ale trudno. Chłopie! Ty mi z tym diaksowym setem to mi możesz o, to nastukać jedynie. Ta, u siebie w chacie jest. Bez mózgu. Idzie, on już wie, on firebola kupuje, bo to jest taki śmietnik. Jak zwykle, happy endem to się kończy i jak zwykle zwyciężam, bo jestem po prostu w to dobry, a za dobry, nie? No to tak, jak film się podobał, no to zostawcie subskrybera, lajka i wpadajcie na Discorda. Siemano!